Dla tych, którzy nie wybierają się na Stadion Narodowy, żeby oglądać finał Pucharu Polski. O, i teraz prosta strata, będzie szansa Czappa. Czappa, Czappa. No nie, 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 nie. Przy piłce. O, słupek! Ależ to było uderzenie Klianowicza obok muru. Kun. Tkocz. Tkocz z powrotem do Kuna. Kun, wysokość pola karnego. Kun, dobre dośrodkowanie i mamy bramkę! Jest 1-0 dla drużyny Rozwoju Katowice. No a strzelcem gola ten, który przed chwilą pojawił się na murawie, Sebastian Gielza. Klianowicz, dobre dośrodkowanie. Klian Lewicki, Jodunka. Gol! Dobra, ręka, rzut karny! Dla Rozwoju Katowice i mamy gola. Jest 2-1 dla drużyny Rozwoju Katowice.